No, witam w kolejnej części. Właśnie tutaj chcę iść, żeby zobaczyć, co tu jest ciekawego. Miotła na przykład. Czy...
My prince, I've waited so long.
Co to ma być?
You come to me. Let me kiss you.
No nie, napalona czterdziestka.
Oh, a nice little frog.
Odwal się, odwal się, co się stanie? Nie chcę wiedzieć nawet. O kurde, nie, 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 nie. Poszła sobie. Za daleko dla niej. A dobra, sprawdzimy, co się stanie? Nic się nie stanie. Tak? Tylko po prostu...
My prince.
Nic się nie dzieje.
Oh, yes.
<laughs> No nie. Dobra, okej, ona tylko chce się całować. A ja tutaj mam na przykład <clears throat> miotłę. O, latanie! <laughs> O kurde, o jaka miotła, patrzcie. <laughs> No nie. <laughs> Nie. To jest po prostu świetne. I co mi ta miotła w sumie daje? <laughs> O, ona za mną biega cały czas. O Boże. Ech, może na tą fontannę teraz będę mógł polecieć. Ale kopniak z miotły. Miotłę mogę sobie zawsze zostawić, okej. Wow, ona sobie tak lewituje. Dobra, spróbujmy jeszcze. Nie, to nic nie daje. Co ona w ogóle? Może jest tylko tak dla jaj, czy co? Czy ona coś rzeczywiście daje? <laughs> Dobra, zostawię ją na razie. Nie tak. I teraz tak. Um, tutaj zobaczę. Tutaj będzie ten Minotaur czekał znowu? Nie, tym razem nie.
Master, master, that's the one is coming.
Tutaj trzeba uważać, bo te kraty mogą zabić. I właśnie chyba mnie zabiją, jak tam pójdę, więc nie idę na razie. Już pewien nie jestem. E, jak teraz stąd zejść? Kamera mi trochę nie pomaga. Aha, tędy. To jeszcze w drugą stronę tam coś jest. O nie, no znowu te... Dobra, czas mu trochę wpieprzyć. Tylko muszę mieć dobrą kamerę. Na przykład taką. No. No bo wyrwiesz. Już się boi. I teraz. Okej, cofnąć się. Oj.
Jeszcze raz. Oj! Cofnął się. Wow, dobra, dobra taktyka nawet. Wow! Podbiegał. Ej. O nie, zablokowałem się. Chyba. Jest, udało się. Już się od, odwalił ode mnie, przynajmniej na chwilę. I teraz co tutaj jest? Tutaj jeszcze nie byłem. Zaraz, to nie jest z drugiej strony wejście?
And that's the one is coming.
Tak, to z drugiej strony po prostu.
Ah, at last, a knight has come to save us all.
Kto? To jest ten czarodziej.
Enter, my lord. Enter, enter, come in at once within these walls.
Hmm, zapraszam, nie? Okej.
Ah, my maid, dear lord, my maid.
I co, zabije mnie?
Foolish girl.
A to on jest po dobrej stronie.
She brought us great darkness and sorrow.
Zapomniałem o czymś.
She stole one of my magic books. She is talented, yes, but not enough. She unleashed the demon from the stone circle, and now curses and dementia. He possesses her, body and soul. And he hides in the dungeons. Malediction, but what to do, what to do? I am so old, too old, what to do?
No ja nie wiem tym bardziej, ty mi powinieneś powiedzieć.
Let us see. How does it go again? Um, Rembaka... Oh, no. Ah, you're a knight, aren't you? Good. Mm, uh, oh.
Mam iść do wieży, tak mówi ten mały. Okej, a czekajcie, bo ja się tu gubię. Dobra. Ja... O, shit.
Oh, no.
Ciekawe, jak... Aha, tędy. Na przykład. Oj, kurde! Wow. No to w górę w takim razie, jak na wieżę, to zobaczymy, co tu będzie. Smok, albo nie wiem, co to jest.
Ah, great.
Zaraz, kość.
I need a relic and a book of magic now, and then to go to the stone circle.
Nie, relik. Okej, czyli potrzebuję relik i jakąś książkę magii. Ten relik to był u tych mnichów. Zaraz, już to nadpatrzyłem. Czyli trzeba będzie im skroić to.
Book of Magic. Skąd ja wezmę Book of Magic? To nie jest jakiś Book of Magic?
But,
Nie. Może on ma? Nie, no to może on mi da. Nie wiem, gdzie ja to znajdę. A co jest na dole? Oj! Uważaj! Nagram sobie może.
Oh, no.
Co będzie na dole? Długie te schody. A tutaj nie będzie droga właśnie do tego...
Hey! Stop! No one passes beyond here.
Któż ty jesteś? Ło! Dobra. Chyba nie mam z nim szans. Na razie. Ale pewnie jestem... No... To... Nie no, trzeba to sprawdzić, bo ja nie wiem, bo ja naprawdę nie wiem już. Od... Moja wiedza na temat tej gry skończyła się po mniej więcej zrobieniu z siebie łasicy.
I say, no one.
A nie, jednak nie da się, nie, nie da rady. Prawda? Nie da się tam.
No further.
Mate! Dobre, dobre. Dialogi rządzą. Czyli do góry. Czyli tak, do... Muszę tak, ukraść z klasztoru tą kość. A tutaj może to jest ta książka jakaś. Zaraz, podejdź tu.
but, there's nothing here.
Nie. To nic. A może tu będzie jakaś książka na przykład.
But, there's nothing here.
Nic, na pewno? Dobrze się zastanów.
But, there's nothing here. But, there's nothing here.
Nie, dobra, nie ma tu nic trójwymiarowego, więc raczej odpada, żeby tu jakiś przedmiot był do wzięcia. Co mogę stąd wyjść? A gdzie on polazł ten czarodziej w ogóle? To ja nie wiem. Hmm. Tak czy inaczej, żeby się do, bo, żeby dostać się do niego, trzeba było się stać rycerzem właśnie. I znowu ten cholerny minotaur gdzieś tu będzie pewnie. Zaraz, a może tutaj będzie ta książka gdzieś. Zaraz, tu coś może będzie, czy nie?
But, there's nothing here.
A do czego ta miot-, miotła może służyć, to ja nie wiem.
But, there's nothing here. But, there's nothing here.
Nic, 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 nic. Jeszcze raz nic.
But, there's nothing here.
Tu też nic. Tu też nic.
But, there's nothing here.
Dlaczego? Dlaczego ta miotła? A dlaczego? A zaraz, ona zniknęła? Ja ją zostawiłem tutaj gdzieś. A jest, okej, dobra. Miotła jest. Więc... Nie wiem, dlaczego z, z nią się czuję bezpieczniejszy.
Zaraz, może... Jak będę tak robił, to będzie szybciej. O, dobre, dobre. <laughs> Zawsze to jakiś sposób. Nie wiem w sumie, czy to jest szybciej. I co ja mam teraz zrobić? Um, sprawdzę jeszcze... Dobra, zostawiam to tu na razie. Um, hmm. Kurczę. Tutaj raczej już książki nie będzie, natomiast nie mam pojęcia, o co chodzi z tamtą kobietą na dole. Nie wiem, tu nie będzie nic. Dobra, zrobię przerwę. I jednak sobie zajrzę na neta, żeby nie, nie krążyć w kółko na pewno. Znaczy nie, bo w następnym odcinku i tak będę do tego, do yy, klasztoru szedł. Więc nara.